Jak zajmować się dzieckiem dwuletnim, które jest hiperaktywne i cały dzień zmienia miejsce, raz tu, raz tam, w różnych pomieszczeniach wewnątrz domu i na zewnątrz? Po pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to chciałbym się dowiedzieć, co to dziecko je, czy nie je cukru, czy nie je jakichś substancji, które działają w sposób pobudzający. Może być też tak, że dzieci na przykład, słyszę czasem od rodziców, że absolutnie nie jedzą cukru. No nie, nie dajemy cukru. Czasem tam tylko mały kawałeczek, cukiereczka jednego, nie? Albo tam banany na przykład. Nie? Więc najpierw bym się chciał skupić na tym, już powtarzałem to parę razy, że zanim zaczniemy podejmować jakieś interwencje terapeutyczne, jakieś działania terapeutyczne, bardzo ważne jest, żeby zobaczyć tą sytuację, co się wtedy dzieje tak naprawdę, co się faktycznie wtedy wydarza. Bo bywa czasem tak, że chcielibyśmy, żeby dzieciaki były znowu grzeczne i siedziały na tyłku. Ale powiem wam, że większość dzieciaków, które ja znam, jak zaczynają kumać, zaczynają widzieć, że potrafią chodzić, że potrafią się przemieszczać niezależnie, to to eksplorują. I oczywiście napisałaś tutaj, Martyna, że tu chodzi o, jest słowo hiperaktywne, więc podejrzewam, że to jest troszkę więcej niż generalnie się tak dzieje wśród dzieci. Ale najpierw chciałbym zobaczyć, co się dzieje, kiedy się dzieje, jak się dzieje, czy zawsze się tak dzieje. Chciałbym zobaczyć, czy są wokół jakieś sytuacje, które mogą wprawiać dzieciaka w dyskomfort i że na przykład on jest tutaj tyle, ile jest w stanie wytrzymać i idzie gdzieś dalej, tam jest tyle, ile jest w stanie wytrzymać i idzie gdzieś dalej. I to może być na przykład zapach w danym pomieszczeniu, to może być światło jarzeniowe w danym pomieszczeniu, to może być jakieś dźwięki, które są w pomieszczeniach, w kaloryferach woda na przykład. Nie? Więc tutaj też bym poszukał czegoś takiego. Jeżeli dziecko jest na diecie, jeżeli dziecko jest pod opieką lekarza, który jest w stanie powiedzieć, że te i te substancje mogą powodować metabolicznie większą potrzebę ruchu, wyładowania energii. Bo to też nie jest tak, że dziecko się rusza dlatego, że nie wie, co ze sobą zrobić. Właśnie wie, co ze sobą zrobić, dlatego się rusza. Jest jakaś przyczyna, która jest jakaś realna przyczyna. Nie? Poza tym też, no to już dawno słyszałem, że serce dwulatka jest proporcjonalnie potężne.
Nie? W porównaniu do naszych serc i proporcji, jakie mają nasze serca względem całego ciała. Więc dzieciaki bardzo często mają o wiele, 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 wiele więcej energii niż my i tą energię często muszą gdzieś spożytkować. Więc wracam, najpierw patrzymy, potem usuwamy przeszkody, czyli to, o czym mówiłem. Może jest coś w otoczeniu, może jest jakiś rodzaj niepokoju, może jest jakiś rodzaj przebodźcowania tutaj. Jeżeli tego też nie widać, dużo aktywności fizycznej, dużo propriocepcji, czyli takiego czucia głębokiego, dużo przewalanek, gilgotek, pierdziawek, zawijania. Tutaj bym poszukał. Nie? Dać tą wyżywkę dzieciakowi z moją pomocą. Żebym ja był tą osobą, która daje mu możliwość no wejścia na ten level większego spokoju. Nie? Więc tego bym poszukał. Jeżeli byłoby tak, że dzieciak wybiega, no bo to też Martyna napisałaś, zmienia miejsca, raz jest tam, w różnych pomieszczeniach, wewnątrz domu i na zewnątrz. I rozumiem, że to jest wasz dom prywatny z ogrodzeniem, z furtką, chodzi mi o bezpieczeństwo, bo jeżeli byłoby tak, że na podwórku jest niebezpiecznie, bo są maszyny, bo są zwierzęta, bo jest ulica, furtka i tak dalej, i tak dalej, to bym najzwyczajniej w świecie zamknął dom, zamknął drzwi wejściowe na klucz i klucz umieścił poza zasięgiem dzieciaczka i chodzi mi tutaj o bezpieczeństwo, że czasem właśnie z takim dzieciaczkiem hiperaktywnym, mocno, mocno nabuzowanym energią, czasem, no, myślę, że dość często bywa tak, że nie mamy ani na tyle przestrzeni w życiu, ani na tyle możliwości, ani siły niejednokrotnie, żeby cały czas mu w tym towarzyszyć, więc wtedy pomyślałbym o zabezpieczeniu domu w taki sposób, że kiedy nie patrzę na dzieciaczka, ja wiem, że on jest tam bezpieczny, że nie ma półek, które mogą się przewalić, doniczek, które może zrzucić, okna, przez które może wyskoczyć i tak dalej, i tak dalej. Nie? Więc myślę, że pomieszczenie mogłoby być, znaczy przestrzeń, w której jesteście z dzieciaczkiem, mogłaby być czymś, co może ułatwić wam obojgu życie w sensie bezpieczeństwa. I jeszcze co? No i oczywiście w moim ukochanym Sunrise'ie, w moim ulubionym Sunrise'ie jest koncept playroomu, czyli miejsca, w którym się tą terapię prowadzi, w domu, w pokoju dziecka, w którym jest bezpiecznie, w którym jest w miarę mało bodźców sensorycznych, rozpraszaczy, dystraktorów. No i tam dzieciaczek przebywa przez parę godzin dziennie, gdzie jest bezpiecznie, gdzie jest cały czas zaopiekowany i gdzie cały czas jest szansa na robienie czegoś fajnego, czegoś, co dziecko lubi robić.